Come with me on a day of school. Say hi!
Hello.
Outfit dzisiejszy, bo nie musimy być w mundurku. Mam sweatpantsy z Primarka i mam hoodie z Sinsaya. Jesteśmy na rehearsals. Nie będzie mnie w szkole przez jakieś 3 klasy. Jesteśmy po rehearsals. Cute. Idziemy teraz na acai bowls. Jestem taka głodna i było tam w środku tak zimno. How was rehearsals? What would you rate it out of 10 today?
A 7.
A 7. I say it was a 10 because all of you were amazing, but whatever. Wylądowaliśmy w McDonaldzie, bo miejsce z acai było za daleko i byśmy nie zdążyli, bo mamy tylko godzinę, więc zamówiłam sobie lody, które mi moja bestie kupiła. To jest najsłodsza rzecz ever. Czuję się, jakbym musiała się zdrzemnąć, jestem taka zmęczona, nie wiem czemu moje oczy się po prostu zamykają. Nawet w szkole taka byłam, po prostu ja myślałam, że usnę. Szkoda, że nie usnęłam, bo takie nudy na lekcjach. Byłam tylko na ostatnich dwóch lekcjach, bo my dzisiaj pomagałam w musicalu, bo musical jest za tydzień. Ja jestem jakby social medią, więc ja robiłam zdjęcie i ich tam nagrywałam na Instagrama szkolnego, ale no po prostu jestem taka wymęczona. Za niedługo mam przerwę wielkanocną i my mamy 2 tygodnie na przerwę wielkanocną, więc fajnie, to będzie taki break dla mnie, naprawdę tego potrzebuję. I wujek Dominik za niedługo leci do Polski, więc ja zostanę w Irlandii sama, to będzie już mój drugi raz sama w Irlandii. I nie mogę się doczekać. Lubię być sama po prostu, bo ja jestem taka niesamolubna. Jak się to mówi, że po prostu lubię zostawać sama. Nie mogłabym zostawać sama tak jak wujek zostaje sam, kiedy my lecimy do Polski na 3 miesiące. Wtedy myślę, żebym troszeczkę zwariowała, ale po prostu lubię. Cały dom jest mój i mogę po prostu bałaganić. Żartuję, będę sprzątała, bo obiecałam. Czuję się odświeżona, już nie jestem taka śpiąca jak byłam. Musiałam się po prostu wykąpać, odświeżyć i czuję się odświeżona. I ostatnio bardzo mało Lilusi jest na moim kanale. Lili, powiedz cześć! Później moja mama zawsze mi daje cukierki i takie przekąski mołdawskie. I tym razem dostałam chrupki kukurydziane, tylko że to nie są takie normalne jakby słone chrupki kukurydziane, tylko że one są takie słodkie.
Takie jakby lekko, nie wiem, truskawkowe, takie mleczne. Są takie dobre, są takie słodziutkie. I jeszcze mają zabaweczkę w środku, są po prostu fenomenalne. Wspominałam wam chyba, że wujek Dominik leci do Polski na tydzień. Tak na 9 dni, 10 dni, coś takiego. Leci do Polski, oczywiście zostaje sama, ale nie ufają mi, żebym została sama z kuchenką i z gorącym olejem i z takimi rzeczami, więc ja zawsze lecę na gotowcach. Znaczy nie, że sobie czegoś nie ugotuję, po prostu się boją, bo ja jestem trochę taka lekkomyślna i zawsze o czymś zapominam i żeby nie było tak, że nie wiem, jest gorący olej i się oparzę czy coś, albo głupia ja wleję, nie wiem, wodę do oleju. <laughs> Zrobiłam to kiedyś. <laughs> I tutaj mam w ogóle całą listę. W polskiej hurtowni kupi mi tak pierogi, które będę sobie odgrzewała, parówki, śmietanę, kostki rosołowe, zupki chińskie, oczywiście to dla mnie, buldaki, czyli moje ukochane rameny, moje po prostu najpiękniejsze na całym świecie, tymbark, chleb i woda. Teraz w Tesco kupi mi warzywa, czyli 2 razy awokado, ogórek i pomidorki. Kupi mi bajgle, kupi mi fetę, kupi mi sałatkę rocket, kupi mi pizzę, ryż, mleko kokosowe, granat, winogrono. W Maxizu żwirek i mokry dla Lili. A w Mr. Price, czyli takim irlandzkim Dealsie, kupi mi soflorę i patyczki do uszu i pastę do zębów. I oczywiście jeszcze zostawię jej ze mną troszeczkę kasy, że jakbym coś potrzebowała, to będę mogła sobie iść i kupić. Ale chciałabym zrobić taką sałatkę, którą jadłam w Polsce, jak byłam w Tarnowie. To była po prostu najlepsza sałatka, którą ever jadłam. Tutaj jest Lili. Ona była z granatem, z awokado. Tutaj gdzieś mam zdjęcie, ale mam. Z ogórkiem, z awokado, z migdałami, z pomidorkami, z granatem, z serem feta i z... To jest sałata rocket, tak się nazywa po angielsku, po polsku nie wiem, jak się nazywa. Wyglądała tak. Była zacna, ok? I ona jeszcze miała jakiś taki sos musztardowo... Honey, miodowy, musztardowo-miodowy i ja nienawidzę musztardy. Nienawidzę musztardy, nie lubię, po prostu whatever, gross, ketchup all the way, ok? Ale ten sos był taki pyszny i jeszcze do tej sałatki mieli taki chleb i Jezus Maria, taki świeżutki chleb, taki gruby. To było Pyszne i ja po prostu od kiedy zjadłam to na wakacjach, to nie mogłam przestać myśleć o tej sałatce i nie wierzę, że ja jeszcze nie próbowałam jej zrobić, że ciocia jeszcze jej nie próbowała zrobić, więc zdecydowałam, że sama spróbuję ją jakoś recreate. Myślę, że problem będę miała z sosem, żeby znaleźć, bo to nie był chyba sos, to był sos chyba właśnie do tych chlebów, do tego chleba, ale my go wlałyśmy właśnie do tej sałatki i to po prostu było oh my god, to było pyszne! Więc nie wiem, na TikToku będę musiała zobaczyć jakieś szybkie przepisy na sosy musztardowo-miodowe, bo oni mówią, że to jest po prostu musztarda i miód, ale to nigdy nie jest tylko musztarda i miód, tam zawsze idzie jeszcze jakieś 500 innych rzeczy, więc no, wypróbuję, mam nadzieję, że mi wyjdzie, nie mogę się doczekać i zrobię sobie na tyle, żebym mogła to później sobie ze sobą do szkoły wziąć na następny dzień. Z awokadem będzie dziwnie, bo wiem, że awokado będzie takie ciemne, ale ta sałatka jest po prostu zarąbista. Ja ją jadłam w Sofie, w Tarnowie. Jezu! I ten granat po prostu, myślę, że ten granat to był naprawdę game changer dla mnie, bo ja nigdy nie jadłam granata jakby w sałatce. Ja mam tak dziwnie, bo ja uwielbiam czytać, kocham czytać, ale mam tak, że nie będę czytała przez miesiące, a później jak wreszcie zdecyduję, że przeczytam nową książkę, to non stop ją czytam i nie mogę jej odłożyć. I po prostu to jest trochę takie nieregularne. Ostatni raz, jak przeczytałam książkę, to było przed wakacjami. Chyba tak! To było przed wakacjami. W 2024 roku. I wtedy przeczytałam chyba 3 książki w miesiąc, czy coś takiego. Więc naprawdę po prostu czytam, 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 później nie czytam przez bardzo długi czas, później znowu czytam, czytam, czytam. Więc spróbuję to jakoś zmienić, spróbuję czytać jakoś bardziej regularnie. A ja kupuję sobie teraz różne polskie książki, bo muszę czytać po polsku. Moja pani od polskiego mi powiedziała, że powinnam czytać więcej po polsku, żeby po prostu, wiecie, żeby tych słów po prostu było więcej. I są takie książki, które chciałabym przeczytać po angielsku, bo wiem, żebym je po prostu lepiej zrozumiała, bo po polsku oczywiście umiem rozmawiać po polsku i na co dzień rozmawiam po polsku i jestem fluent, ale jeżeli chodzi o niektóre słowa, które są używane w książkach, to ja po prostu ich nie rozumiem. I tak samo jest z gramatyką. Ja mam straszny problem z gramatyką. To jest takie po prostu denerwujące, ja tego nienawidzę. To jest po prostu takie Embarrassing! Jakby jesteś Polką, ale nie umiesz gramatyki polskiej. Ale no, wujek teraz właśnie leci do Polski, więc kupi mi polskie książki. Mam nadzieję, że znajdzie mi te, które chcę. Bo ja mam bardzo specyficzne, bo ja uwielbiam czytać thrillery i takie rzeczy. Ogólnie to ja tutaj nad łóżkiem mam tą półkę, co nie? Mam tą półkę, mam moje playbutony i tutaj był kiedyś mój bukiet z różami Lego, które dostałam ogólnie, <laughs> które dostałam w ogóle w tamtym roku i dopiero je wybudowałam kilka tygodni temu. I one były właśnie tutaj, tylko że one są za ciężkie, bo to nie może za dużo siedzieć na tej półce, bo ona jest tylko chyba na dwóch haczykach i ona się trochę rusza. I ja śpię z tej strony, tylko teraz jestem z tej strony, bo czytam. Jest światło za mną, więc boję się, że kiedyś to mi rąbnie na twarz. Ale jak coś, to przecież tutaj mam to i tutaj mam to, więc to może zatrzymać to. Bardziej się boję o moje play buttony. A ten bukiet to są wysuszone róże, wysuszone kwiaty, po prostu z każdego bukietu, którego dostałam od Pusheen Boya. Może nie z każdego, ale z większości. I myślałam, że będzie więcej. Myślę, że mam więcej, tylko gdzieś je właśnie zapodziałam.
Widok z mojego okna jest piękny, właściwie w czasie takim wiosennym, letnim, bo nie ma chmur i zachód słońca jest taki śliczny. Zawsze chciałam mieć balkon w moim pokoju, bo wtedy mogłabym siedzieć bardziej na moim balkonie, bo nie miałabym żadnych ciuchów na balkonie i mogłabym sobie wychodzić, po prostu czytać. A tak jak mój balkon jest w salonie, to ja tak nie lubię naprawdę siedzieć. Ale w sumie to jest Irlandia, to na pewno bym nie siedziała długo, bo to jest zimno. Więc no, to jest mój taki nastoletni dream, no. Tylko nie będę nastolatką, za niedługo będę miała 18 lat, już nie będę nastolatką. <laughs> Ale to był taki mój nastoletni dream, żeby mieć balkon w pokoju. Niestety nie mam. Mam tylko okno. Ale whatever. In the next life. Dziękuję, że byliście ze mną w kolejnym filmie. Zobaczymy się in the next video, guys. I love you.